Dzień dobry, Dominik, TVN24. Będę miał pytanie do Daniela. Dzień dobry, Danielu. Zacznę może od tego, że jesteś jednym z trzech piłkarzy Lechii Gdańsk, która miała okazję zdobyć Puchar Polski. Powiedz, czy rozmawiałeś ze swoimi zawodnikami, czy jakie rady dałeś im przed tym finałem jutrzejszym, no bo tutaj jednak jest to bardzo ważne spotkanie dla was. Przypomnijmy, że 36 lat już Lechia Gdańsk czeka na kolejny, drugi Puchar Polski, jeżeli oczywiście uda się wygrać jutrzejsze spotkanie z Jaką. Dzięki.
Witam serdecznie. Myślę, że ja, jak i cała drużyna skupiamy się tylko na tym spotkaniu, które będzie jutro. To, co było wcześniej, to tak naprawdę nie będzie miało znaczenia. Może tam w pewnym sensie jakieś doświadczenie, ale tak naprawdę wcześniej te rozgrywki inaczej były rozgrywane. Teraz wiadomo, jest ten Stadion Narodowy i to będzie dla wszystkich coś nowego i myślę, że koncentrujemy się tylko i wyłącznie na jutrzejszym dniu.
Janek Sławiński, Radio Mors. Pana trenera się potem jeszcze też o to dopytam. Panowie, jakbyście mogli wymienić po jednym najgroźniejszym zawodniku Jagiellonii? Jak przewidujecie, kto sprawi największe zagrożenie, kto będzie powodował niebezpieczeństwo?
No, dla nas ważny jest Lechia Gdańsk, nie ważne inna drużyna.
Grzegorz Milko, Polsat Sport. Pytanie do Flavio Paixão. Jak tutaj w Polsce wielka renoma i ranga tego Pucharu Polski, Stadion Narodowy. Jak to jest w Portugalii?
No, myślę, że podobnie tak Polskie, tak? A mamy też stadion tylko dla puchary. I myślę, że tak, atmosfera tak sama, drużyną jest. Dla nas ważny też super dzień i nasza droga do finału była piękna i jutro myślę, że jest dobry dzień dla nas.
To jeszcze tylko drugie pytanie, dopytam pana Flavio, czy wyjdzie, czy już pan wie, czy rozmawiał pan z trenerem, czy też na odprawie dowiedział się pan, że wyjdzie pan w pierwszym składzie, bo z Legią wszedł pan z ławki.
Jestem bardzo szczęśliwy i dzisiaj jest dzisiaj, jutro jest nowy dzień. Jedziemy.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? To wszystko? Okej. To myślę, że w takim razie dziękujemy zawodnikom naszym.
Dziękuję.
Dzięki.
I co, teraz poprosimy o pytania do trenera.
Dzień dobry, panie trenerze. Sebastian Staszewski, Sport.pl. Może trener będzie nam w stanie więcej trochę <laughs> powiedzieć niż to, że mamy nowy dzień. Panie trenerze, to matematycznie tak patrząc tylko i wyłącznie na te ostatnie mecze, to, że w czterech spotkaniach straciliście 12 bramek, to jest dla pana jakiś symptom czegoś złego, co się zaczęło dziać z defensywą, która przecież w całej fazie zasadniczej w 30 meczach straciła tylko 25 bramek, a tutaj w czterech połowę tego dorobku nadrobiła, tak w cudzysłowie.
Ja myślę, że jest to na pewno sprawa na takie dłuższe rozważanie, na pewno nie na za 5 dwunasta przed finałem Pucharu Polski. Poza tym, no wiadomo, że i tak wszystkiego nie powiem, bo gramy jeszcze końcówkę bardzo ważną w Ekstraklasie i przed nami finał. Także ja rozumiem, że jest to na pewno interesujące dla was dziennikarzy. Każdy może to zinterpretować. Nie chciałbym tutaj w jakiś sposób no, trochę odsłaniać naszej kuchni, bo mogłoby to na końcówkę źle wpłynąć. Myślę, że przyjdzie czas na podsumowania i myślę, że bramki, nawet te, które straciliśmy z Legią, też mogliśmy spokojnie ich uniknąć. Jakie są przyczyny, no to prawda, gdzieś tam leży po środku i niektóre z nich rozumiem. W niektórych sytuacjach no trochę takie, można powiedzieć, okoliczności, jak nabita bramka, dwie bramki dostaliśmy też, można powiedzieć, w doliczonym czasie gry, grając w osłabieniu, czy to z Piastem, czy z Legią po zejściu Błażeja Augustyna. No i tak można to rozbierać i rozpatrywać. Rzeczywiście zwróciliśmy uwagę, bo zaczęło to wyglądać gorzej i mogę powiedzieć tak, na pewno trochę to zdiagnozowaliśmy i na pewno trochę słabiej chronimy bramkę i zabrakło nam takiej agresywności w kierunku do piłki, czyli do rywala z piłką, a wchodziliśmy zasłaniając pole gry, ale tej agresywności do przodu już trochę brakowało. I to tyle, co mogę. Rąbka tajemnicy, jeśli ktoś tam sobie powiedzmy nie przeanalizował. I zwróciliśmy jeszcze uwagę na inne elementy. Czasu jest mało do pracy, ale spokojnie. Także odpowiadając na to pytanie, to myślę, że to jest tyle.
Dziękuję, trenerze. Tak analizując właśnie te bramki, można było gdzieś zwrócić uwagę, że często trzech, czterech, nawet pięciu piłkarzy Lechii obserwowało piłkarza strzelającego bramkę. Czy tak było chociażby w Szczecinie, gdzie tam Radek Majewski z Kowalczykiem sobie podawali piłkę i później wiadomo, jak to się skończyło. Natomiast czy to jest efekt jakiegoś braku koncentracji, czy może zmęczenia, czy tu zdiagnozował pan problem, jakby z czego to wynika?
Tak już powiedziałem, elementy zabrakło dojścia do piłki, skrócenia, jeszcze raz powtórzę. Natomiast jeśli chodzi o dalszą moją analizę, to ona nie nadaje się do publicznej debaty i to są sprawy szatni i na pewno nie w tym momencie sezonu. Z chęcią się podzielę, ale po sezonie na pewno mam swoje przemyślenia. Natomiast uważam, że mogłoby nam taka analiza na pewno nam w niczym nie pomoże, a z punktu widzenia nawet takiego psychologicznego mogłaby nam zaszkodzić. Także są pewne rzeczy, które zostają w szatni i o tym rozmawiamy z drużyną, ale tak jak pan tutaj zauważył. Także jeśli następne pytanie też będzie do tego dotyczyć, to się nie dam.
Nie, już to trzecie, ostatnie pytanie dotyczy tej sfery mentalnej, o której pan wspomniał. Trudno było gdzieś porzucić to wszystko, co zebrało się w głowie w trakcie i po meczu z Legią Warszawa i skupić się tylko na finale Polski, no bo jakby wiadomo, że w przestrzeni publicznej ta debata wciąż trwa, chyba nawet trzeba powiedzieć, odnośnie błędu sędziego i generalnie tego meczu. Natomiast no, wiadomo, że pewnie pana to w jakiś sposób dotknęło, a gdzieś tu za rogiem już się czaił drugi też ultraważny mecz, bo o trofeum.
W ogóle ten sezon to są dla nas, jest wiele nowych doświadczeń. Można powiedzieć, drużyna zmieniła się o 180 stopni. Doświadczamy, można powiedzieć, w 18 kolejkach bycia liderem, grania w finale Pucharu Polski, grania co 3 dni, bo taka jest formuła. Jest wiele rzeczy takich nowych, grania przy takiej publiczności i grania wszystkich w całej edycji pucharowej na wyjazdach. Jest wiele elementów, gdzie doświadczamy czegoś tam nowego. Ta sytuacja, ja już można powiedzieć ostatnio ją skwitowałem. To nie była strata 3 punktów, bo pojawiły się duże emocje i tutaj naprawdę solidnie musieliśmy w sztabie to przeanalizować, przedyskutować i odpowiedni sposób przekazać, zareagować i wpłynąć na nastawienie zawodników, bo to nie jest łatwa sprawa. Dlatego powiedziałem, już można powiedzieć, na ten temat wystarczająco dużo zostało powiedziane i myślę, że dla nas to już jest temat nie na teraz, bo to już jest za nami i skupiamy się na tym, co przed nami, bo mamy piękne święto jutro. Ja myślę, że mamy wspaniałe święto do rozegrania. Ten Puchar Polski naprawdę ranga, pełny stadion, ponad 50 tysięcy widzów, poprzedzone Pucharem Tymbarku, czyli najmłodsze dzieci grają też w słusznej inicjatywie i naprawdę czystość piłki nożnej, popularyzacja. Widzimy, jak Polska łaknie takich świąt. I my naprawdę oprócz tych wszystkich przeszkód, które się pojawiają z częstymi meczami, z bolesnymi porażkami, my się z tym mierzymy i chcemy się cieszyć z tego święta. To nie jest utrapienie, to nie jest dla nas powód do jakichś zmartwień, to jest powód do wielkiej dumy i I wielki sukces. Ja myślę, że każdy z polskich piłkarzy, wielu przynajmniej, no nie każdy, ale wielu polskich piłkarzy marzy o tym, żeby zagrać, wielu trenerów. Ja będąc trenerem we wcześniejszych sezonach też przychodziłem tutaj na te finały i jako trener też patrzyłem, rozwijałem i też to było w sferze naszych marzeń. Nie wszystkim jest dane tutaj stanąć, zagrać, stanąć przy ławce i zagrać. Także można powiedzieć, że jesteśmy wspólnie z zawodnikami i sztabem Jagiellonii szczęściarzami, że tu już jesteśmy i chcemy w tym się uczestniczyć. I wierzę w to, że kibice również dopiszą, bo myślę, że no fajne ośrodki się spotykają z Podlasia i z Pomorza. Myślę, że będzie świetna, wspaniała atmosfera. No nic, tylko się cieszyć, przyklasnąć, bo myślę, że tak powinna wyglądać, nie uprzedzając faktów, ale tak powinna wyglądać właśnie piłka nożna w Polsce i mimo że zdarzają się oczywiście, piłka nożna niesie emocje i zdarzają się, my musimy nad tym panować i odrzucić te złe emocje. Jutro po prostu niech od tych najmłodszych meczów, które będą przed nami, zwieńczeniem niech będzie nasz finał i niech to się toczy naprawdę w sportowej atmosferze, bo myślę, że trochę ta nasza piłka jest, już tutaj nie chcę wybiegać, ale trochę jest zamknięta w branży piłkarskiej, a trochę musimy się otworzyć w szerszej perspektywie nawet na inne pola, czy to biznesowe, czy ekonomiczne, bo myślę, że potrzebujemy, Polska potrzebuje fajnej reprezentacji, fajnej ligi i również fajnej edycji Pucharu Polski i to się dzieje. Doceńmy to, mniej narzekajmy, a cieszmy się, bo jutro mamy wspólne święto razem ze Świętem Narodowym i tylko pozytywnie bym na to patrzył, bo my naprawdę autentycznie zdajemy sobie sprawę, że bierzemy udział w czymś wielkim i chcieliśmy tą presję przekuć na to, żeby ona nie paraliżowała nas, tylko w takim duchu właśnie, że my mamy dużo do wygrania. Historycznie mamy ogromną rzecz do wygrania i chcemy to wykorzystać pozytywnie, żeby zapisać się w historii. Można powiedzieć, że jutro możemy stać się nieśmiertelni, zapisując się na stałe w historii swoich klubów, miast i o to będziemy walczyć.
A był trener na wszystkich finałach Pucharu Polski rozgrywanych na Narodowym?
Na jednym nie byłem, z tego co pamiętam, bo to było, a tak na innych, na poprzednich.
I tak wzdychał trener i tak sam do siebie, no kiedyś tu zagram, kiedyś tu będę, ale nie na VIP-ach, tylko na dole.
No oczywiście, że tak, bo <laughs> jestem ambitny i myślę, że to jest nasz wspólny stadion, to są nasze wspólne marzenia każdego trenera i no trzeba mierzyć w marzenia, bo cóż to za życie bez marzeń, także tak to wygląda.
Tomasz Kowalczyk, Radiowa Jedynka. Trenerze, chciałem zapytać, czy czuje pan, że Lechia jest faworytem jutrzejszego spotkania?
Tak już powiedziałem, myślę, że jutrzejszy mecz nie ma faworyta i Jagiellonia też jest solidnym zespołem, doświadczonym w ostatnich latach bardziej nawet od nas, także nie uważam, żeby tutaj Lechia była faworytem. My oczywiście swoją pewność siebie budujemy na czym innym, ale myślę, że tutaj nie wskazywałbym faworyta. Jesteśmy gotowi na to, że Jagiellonia zagra w pełnym składzie razem z Novikowasem, z Runje. Jesteśmy na to gotowi, bo wiemy, że na ten mecz Jagiellonia też czeka i wiemy, że będzie dużo walki, fizyczności. Chcemy tutaj stawić czoła i pokazać Lechię taką, jaką naprawdę jest, bo myślę, że pokazaliśmy w tym sezonie naprawdę wielką wartość i powtarzalność. I jutro też chcemy pokazać dużo jakości.
Dzień dobry, trenerze. Jeszcze zapytam o tą presję, jeżeli chodzi o Puchar Polski. 83. rocznik, ostatni Puchar Polski zdobyty przez Lechię Gdańsk. Jak teraz tutaj pan jako trener podchodzi, jak zawodnicy właśnie, bo tak jak pan powiedział, możecie się stać nieśmiertelni, możecie zapisać się w kartach polskiego futbolu. To moje pierwsze pytanie.
No, cała sztuka polega w sporcie, myślę, na wykorzystaniu tej presji, bo ta presja może pociągnąć w drugą stronę, ona może sparaliżować i odebrać siły i nastawienie, natomiast może też spowodować dużo dobrego. Myślę, że trzeba patrzeć właśnie na zyski, na to, co jest do wygrania, a nie na to, co jest do stracenia. Także no, kto sobie lepiej poradzi z tą presją, prawdopodobnie jutro będzie zwycięski.
I zapytam jeszcze o kibiców. 12. zawodnik. Dzisiaj piękne obrazki widzieliśmy w Białymstoku, kiedy drużyna była żegnana przez kibiców, wsiadali do autokaru, jechali tutaj do Warszawy. Jak było w Gdańsku? Czy kibice również pozdrawiali, trzymali za was kciuki na lotnisku, czy jednak było to ciche pożegnanie?
Tak, też mieliśmy pożegnanie pod autokarem, też kibice śpiewaliśmy z nimi, żegnali nas, mobilizowali. Widać, jak dziękowali za to, co już zrobiliśmy i proszą o więcej. To jest naturalne, że kibic chce zawsze, żeby było jeszcze więcej i to jest naturalne i wiadomo, że gra się po to, żeby też zdobywać trofea i naturalna rzecz. Także było też pożegnanie, był doping, czujemy to na każdym kroku. Wiemy, że jedzie 5 pociągów jutro do Gdańska. Z klubu jest też wyczarterowany samolot. Także w mojej wiedzy około 20 tysięcy kibiców będzie, oprócz tych, w tym 10 tysięcy to formalne, to też będzie około 20 tysięcy takich naszych przebranych sympatyków w stroje gdańskiej Lechii. Także cieszymy się i fajnie, niech to święto będzie takim prawdziwym świętem.
Trenerze, mogę? Jerzy Kułakowski, Radio Białystok. W ostatniej kolejce obserwowaliście się wzajemnie. Widziałem w telewizji trener Mamrot i trener Primel oglądali wasz mecz z Legią. Natomiast w Lubinie na meczu Jagiellonii z Zagłębiem był trener Smolarow. Ja z nim rozmawiałem po meczu, on powiedział, taka zasłona dymna, że nawet niczego nie zanotowałem w tym notatniku, że na podstawie tej chociażby analizy meczu Jagiellonii w Lubinie jakieś wnioski wyciągacie, czy kompletnie to, co się wydarzyło w Lubinie, nie ma znaczenia?
Obejrzeliśmy 3 na żywo mecze ostatniej Jagiellonii, a przecież też graliśmy 2 razy w tym sezonie, także myślę, że tutaj chcieliśmy taką na bieżąco formę zobaczyć i to jest naturalne. Wiedzieć to jedno, wykorzystać to drugie, także myślę, że znamy się. Myślę, że ten czynnik taktyczny gdzieś tam też w takich warunkach zejdzie trochę na dalszy plan i tutaj jednak te emocje trzeba opanować i no nie ma się co tutaj oszukiwać, że na pewno ani Jagiellonia, ani tutaj Lechia nie zmienią diametralnie ustawienia i swojego stylu gry i mimo to myślę, że dwie drużyny mają tyle jakości w sobie, że są w stanie stworzyć naprawdę fantastyczne widowisko, nie gorsze niż to, które stwarza nam tutaj reprezentacja, bo myślę, że wiele było spotkań, choćby z naszym udziałem, bardzo emocjonujących.
Stefan Szczepłek, Rzeczpospolita, dzień dobry. Panie trenerze, pan bardzo elegancko się wypowiada o przeciwniku, jak zawsze. No ale proszę powiedzieć, jest chyba coś takiego gdzieś tam w świadomości i trenera, i piłkarzy, że stoicie wyżej w lidze niż Jagiellonia, wygraliście z nią w Białymstoku, wygraliście w Gdańsku, możecie wygrać i w Warszawie, nawet szatnię macie lepszą tutaj. Czy to nie jest niebezpieczne?
Ja myślę, że takie myślenie mogło być zgubne i mogło to być pułapką i takie rozpływanie się w tym, co było, to i patrzenie w tabelę to często może być zgubne. Także tutaj to nasze nastawienie bardziej kierujemy na konkretny mecz, na konkretną dyspozycję. Puchar Polski nie ma nic wspólnego z tabelą w Ekstraklasie. Wiemy, że puchary, oprócz tego, że jest ten frazes, że rządzi się swoimi prawami, bo tak jest, no to jest finał. Myślę, że i Jagiellonia, i my no nie graliśmy przy takiej publiczności i to będzie zupełnie inny mecz i tutaj no nie sugerujemy się tym. Oczywiście wiem o czym pan mówi, ale myślę, że takie myślenie mogło być trochę pułapką dla nas.
I jeszcze jedno pytanie, ale bardziej chyba do pana Patryka. Czy zostali zaproszeni na ten mecz finaliści z 83 zwycięzcy, tak?
Tak, oczywiście. Cała, <clears throat> przepraszam najmocniej, cała drużyna z 83, prawie cała, bo nie każdy mógł ze względów osobistych, ale powiedzmy 3/4 zawodników pojawi się i będzie też dopingowało w koszulkach, w szalikach naszych zawodników aktualnych, także taki dodatkowy bodziec również będzie.
Dzień dobry, Michał Zachodny, Łączy Nas Piłka. Trenerze, czy powiedział pan, że to jest zupełnie inne spotkanie niż te ligowe? Był pan na poprzednich finałach Pucharu Polski tutaj na Stadionie Narodowym. Czy jest jakiś wniosek, który pan zaobserwował, który pomoże panu przygotować jutro zespół do takiej wyjątkowej okazji?
Czy jest wniosek? Ja myślę, że w ogóle do takich spotkań o stawkę przygotowuje się cały sezon i ta końcówka jest bardzo ważna. Natomiast no, trzeba przyznać, że tutaj dla trenera Mamrota i również dla mnie to są też nowe doświadczenia i tutaj też doświadczamy pewnych rzeczy, nabieramy nowych wrażeń. Myślę, że jesteśmy na to gotowi. Myślę, że fajnie, że jest wielu polskich zawodników, którzy wystąpią w tym meczu. Jest dwóch polskich, powiedzmy młodych trenerów. To też jest jakiś znak, że z tą naszą piłką jest coraz lepiej i nie chcę tutaj mówić, opowiadać jakichś no, o sytuacjach, że już tak zaobserwowałem. No, to jest nowe doświadczenie. Trzeba na pewno brać pod uwagę, dobierając skład, też myśląc o zawodnikach, którzy dobrze mentalnie zniosą ten mecz i będą w stanie udźwignąć ten ciężar. Także no, idąc w plany, no, zostawiamy je dla siebie, najlepiej jutro przyjść, zauważyć i tak to widzę.
Dzień dobry, Maciej Białek, Polska Agencja Prasowa. Panie trenerze, powiedział pan dzisiaj na konferencji prasowej, jestem ambitnym człowiekiem. Pracował pan w przeszłości w Jagiellonii Białystok. Proszę poprawić mnie, jeśli się mylę, doprowadził pan ten zespół chyba do półfinału Pucharu Polski. Czy ma dla pana znaczenia fakt, że właśnie gra pan przeciwko swojej byłej drużynie i ma pan okazję zrobić to, czego wtedy nie dokonał właśnie z Jagiellonią Białystok? Dziękuję.
Ja myślę, że podobnie jak z tabelą. Tutaj też jakieś takie myślenie o jakimś odgrywaniu. No, jesteśmy profesjonalistami. Piłka uczy pokory, uczy pewnych spraw. Rzeczywiście prowadziłem Jagiellonię do półfinału i można powiedzieć przed pierwszym meczem półfinałowym 2 dni zostałem odwołany z funkcji. To jest część tej gry i taka była decyzja. Musiałem ją uszanować i tyle, ale nie ma mowy tutaj o jakimś myśleniu, bo to też mogłoby być takie złe emocje, mogły być zgubne. Myślę, że my musimy dawać przykład profesjonalizmu i podejścia, także też nie myślimy zupełnie o tamtej przeszłości. Ja nie myślę, tylko skupiam się wielokrotnie z prezesem Kuleszą, czy z zawodnikami, czy z trenerami też wspólnie już po tym czasie rozmawialiśmy i trzeba iść dalej. Pracujemy dalej. Wielokrotnie zbierałem gratulacje od prezesa Kuleszy za swoją pracę po Jagiellonii, także są normalne stosunki tutaj. Myślę, że nie ma tych złych emocji przy piłce i tak jest, myślę, zanadto i tutaj nie ma co jeszcze czegoś takiego szukać, bo takich złych emocji tutaj wśród tych spraw nie ma.
Jeszcze raz Grzegorz Milko. Panie trenerze, bardzo pięknie pan mówił o tej czystości, tym wielkim święcie piłki, które będzie jutro. Ale ja mam takie pytanie. Jeśli zdobędziecie Puchar Polski, to wszystkie mecze zagracie na wyjazdach, bo nawet jutro Jagiellonia jest takim nominalnym gospodarzem. Czy mimo wszystko gdzieś ten system nie potrzebuje jakiegoś małego retuszu, żeby chociaż na etapie, nie wiem, może półfinałów kibice mieli okazję w tych rozgrywkach konkretnych zobaczyć swoją drużynę u siebie w domu? Bo to będzie taki trochę no, puchar wyjazdowy w przypadku Lechii.
Myślę, że w tej chwili nie jest czas na to. My jesteśmy też, rozumiem swoją rolę jako trener i są pewne próby czy takiej zmiany struktury tych rozgrywek, zrobienia ich atrakcyjniejszymi. Nie chciałbym w ogóle oceniać w tej chwili, bo myślę, że to nie jest czas i miejsce na to. Puchar Polski to nie jest koncert życzeń, tylko trzeba się dostosować i trzeba grać. Myślę, że poradziliśmy sobie z presją, z taką formułą, graliśmy na wyjeździe i trzeba to uszanować. Trzeba znać swoje miejsce w szeregu. Ja, jeśli ktoś mnie poprosi o opinię po rozgrywkach i gdzieś tam na forum, nie wiem, Ekstraklasy, czy forum trenerskim, czy PZPN, będziemy o tym dyskutować, to swoją opinię wyrażę, a myślę, że teraz to niczemu nie służy. Ja rozumiem, że w dzisiejszych czasach, w czasach takich ekonomicznych, a nie innych, w dzisiejszym biznesie, no my musimy też się dostosować do tego. Jeśli to ma przynieść oczekiwane efekty, rezultaty finansowe, ekonomiczne, napędzić całą koniunkturę na piłkę nożną, zapełnić stadion, a jak widzimy, to się spełnia, no to my mamy obowiązek się do tego dostosować i tutaj nie chciałbym tutaj się silić na jakieś moje wywody, tym bardziej, że jesteśmy w finale, to grzechem by było narzekać na cokolwiek. Taka była formuła, trzeba to zaakceptować, a nie dyskutować z tym.
No to ponownie ja, Janek Sławiński, Radio Mors, się dopytam właśnie.
Ja tylko przypomnę, że jeszcze dzisiaj mam trening, także jeśli można tutaj o jakieś końcowe już pytania, bo za chwilę musimy wyjść.
Jasne, to dwa szybkie.
Chyba że jest pan z Białegostoku i specjalnie pan przedłuża tutaj.
A nie, absolutnie, ja z Trójmiasta.
Zaczyna się tutaj.
Radio Mors to znamy, tak, lokalne nasze jak najbardziej.
Tak, dokładnie. Padnie nazwisko jakiegoś groźnego zawodnika z Jagiellonii, czy raczej te wszystkie wypowiedzi, bo i przecież trener Jagiellonii też nie chciał zdradzić, który zawodnik jest wyjątkowo groźny.
No ja myślę, że te dwa nazwiska, Nowikowa z Runie, to są naprawdę zawodnicy bardzo dobrzy, grający na wysokim poziomie i myślę, że jakość zawodników Jagiellonii jest też wysoka, ale pokazujemy, że dobrą organizacją, dobrym przygotowaniem potrafimy te niektóre, powiedzmy, indywidualności niwelować i Jutro jak równy z równym przystępujemy do boju z Jagiellonią.
No i tak patrząc jeszcze w przyszłość po pucharze, no ostatnie spotkanie po pucharze w lidze, które wygraliście, no to było w zeszłym roku. W tym roku remis i dwie porażki, czy też gdzieś jest ta, w cudzysłowie oczywiście, bo to szeroko powiedziane, klątwa, czy raczej nie bawicie się w takie zabobony?
Po pucharze to zapraszam na konferencję po pucharze. Teraz naprawdę skupiamy się na pucharze i na niczym innym i nawet nie wiem, co będzie jutro, także dzisiaj nie jutro, tylko jutro w sensie po pucharze. Nie zastanawiam się, co będzie dzień po pucharze, tylko wszystko jest skierowane na jutrzejszy finał, a dalej to będziemy się zastanawiać dalej.
Dziękuję.
To wszystko? Okej, super. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.